Cześć, witam ponownie na moim kanale terapeutycznym, gdzie będę dzieliła się różnego rodzaju pojęciami i tematami związanymi z terapią. Dziś zapraszam do obejrzenia filmu o prokrastynacji. Prokrastynacja pochodzi od łacińskiego słowa procrastinatus, które można rozumieć dosłownie jako odkładanie na następny dzień. Ludzie często mylą prokrastynację z lenistwem. Mówią o niej, jakby to była jakaś paskudna cecha charakteru, ale to nie do końca jest prawda. Więc jeśli to nie jest lenistwo, to czym jest tak naprawdę prokrastynacja? Często używamy definicji na określenie prokrastynacji takich jak odkładanie, odraczanie, albo opóźnianie, albo zostawianie na ostatnią chwilę. Wszystkie te definicje są słuszne, ponieważ przez prokrastynację rozumiemy, tak jak to jest według definicji słownikowej, podejmowanie decyzji bez ważnego powodu o opóźnieniu lub nieukończeniu zadaniu lub celu, do którego się zobowiązaliśmy. I zamiast tego robienie czegoś mniej ważnego, pomimo negatywnych konsekwencji niewykonania pierwotnego zadania lub celu. Dlaczego odkładamy coś, co i tak musimy zrobić? Prokrastynacja ma swoje korzenie bardzo głęboko. Te korzenie są w naszych emocjach. Wynikają z lęku, ze stresu, z perfekcjonizmu albo ze zwykłego braku motywacji do działania. To nie jest brak działania prokrastynacja, to jest raczej wybór innego działania, które chwilowo przynosi nam ulgę, a nie jest tym, co czujemy wewnętrznie, że powinniśmy zrobić. I teraz gdybyśmy sobie podzielili właśnie te emocje, które mogą powodować u nas prokrastynację, to przede wszystkim wspomniałabym tutaj o lęku przed porażką. Często odkładamy zadania na później, bo boimy się, nie, że nie zrobimy ich wystarczająco dobrze. Perfekcjonizm to jest jeden z najczęstszych motorów prokrastynacji. Jeśli mamy na przykład napisać jakiś ważny raport do pracy albo ważny tekst wystąpienia, to czujemy presję, że to musi być doskonałe. I w rezultacie wolimy unikać zadania, sprzątać wtedy mieszkanie, nie wiem, robić jakieś inne rzeczy, które wydają nam się super interesujące, niż zmierzyć się z potencjalnym niepowodzeniem. Powtarzam, potencjalnym, bo to, że zadanie wydaje się trudne, bardzo często wynika z naszego nastawienia, z tego, jak my postrzegamy to zadanie. Często jest tak, że kiedy już zaczynamy i robimy to, to nie wydaje się to nam tak trudne, jak na początkowo zakładaliśmy. Drugim motorem prokrastynacji powiedziałabym, że jest brak jasności co do celu. Kiedy nie wiemy, od czego zacząć albo dlaczego coś jest ważne, dlaczego musimy coś zrobić, to łatwiej jest nam odłożyć to na później.
Często tak na przykład jest, kiedy mamy do napisania e, jakiś esej albo jakiś duży projekt e, i wynika to, że nie jesteśmy pewni, jak zrobić ten pierwszy kroczek, tak? Albo na przykład otrzymujemy w pracy taką, takie zadanie, że mamy zrobić strategię marketingową i wydaje nam się ona w naszej głowie nie wiadomo jak bardzo skomplikowaną, skomplikowanym projektem. I zamiast podejść do tego na zasadzie, że to jest duże, to mnie przerasta, potrzebuję na to nie wiadomo jak dużo energii, czasu i pracy, to podejść do tego, zrobię dzisiaj po prostu pierwszy slajd. Kolejny motor prokrastynacji to zbyt dużo bodźców i rozpraszaczy. Żyjemy w świecie pełnym pokus, social media, seriale, wiadomości, Netflix i te wszystkie bodźce dochodzą do nas i rywalizują o naszą uwagę. Zamiast zabrać się za pracę, no to bardzo często mówimy sobie, ok, mam do zrobienia coś, czego nie lubię, więc najpierw e, po prostu poskroluję sobie Instagrama albo Facebooka i okazuje się, że pół godziny później dalej jestem na tym Facebooku, dalej jestem na tym Instagramie, a w rezultacie moja praca została nietknięta. Kolejnym motorem prokrastynacji jest takie myślenie, z którym się czasami też spotykam na terapii od klientów, poszukiwanie przyjemności i sposób myślenia pod tytułem życie jest za krótkie, żeby robić rzeczy nudne czy trudne. Zabawa powinna być zawsze na pierwszym miejscu. Często też prokrastynujemy, ponieważ czujemy, że brakuje nam energii, jesteśmy wyczerpani energetycznie. Mówimy wtedy, nic nie mogę zrobić, gdy jestem zestresowany, zmęczony, chory, zdemotywowany albo et cetera. I wówczas faktycznie trudno nam się zabrać do rzeczy, które mamy zrobić, ponieważ nie mamy na to po prostu siły. To, co warto wiedzieć, to to, że prokrastynacja bywa strategią unikania właśnie emocji, unikania dyskomfortu, takich jak stres czy lęk, czy nawet nuda. Zadanie może być trudne, nudne albo po prostu stresujące, więc szukamy drogi ucieczki, aby nie być w tym dyskomforcie. Ludzie odkładają sprawy na później, ponieważ mają takie nieprzydatne, niefunkcjonujące za dobrze założenia dotyczące siebie albo tego, jak działa świat. I te nieprzydatne, niefunkcjonujące prawidłowo założenia często generują jakąś formę dyskomfortu związanego z wykonywaniem zadania lub osiągnięciem celu. E, odkładanie spraw na później staje się po prostu taką naturalną naszą strategią na to, aby unikać tego dyskomfortu psychicznego. Czyli ogólnie rzecz biorąc, wiemy już, że prokrastynacja to nie lenistwo, tylko prokrastynacja to wybranie działania na takie, które jest, przynosi nam chwilową ulgę. I jest, można powiedzieć, to taki pozytywny skutek prokrastynacji. Ale na dłuższą metę prokrastynacja zazwyczaj powoduje więcej problemów niż korzyści, ponieważ po czasie przychodzi nam stres i poczucie winy, że odkładamy zadania na później i czujemy się winni, że nie zrobiliśmy ich na czas. To nakręca spiralę takich negatywnych emocji. Ponadto no, prokrastynacja obniża naszą produktywność. Czas mija, a zadania piętrzą się. Efektem jest chaos i presja po prostu robienia wszystkiego na ostatnią chwilę. Prokrastynacja może też wpływać na naszą samoocenę, prowadzić do poczucia, że nie radzimy sobie z życiem tak, jak powinniśmy, bo na przykład powinniśmy przeznaczyć dwa dni w tygodniu na płacenie rachunków i ogarnianie jakichś spraw administracyjno-domowych, a to jest dla nas bardzo nielubiane zajęcie, więc zabieramy się za to na przykład dwa razy, ale w ciągu pół roku. To też obniża naszą wiarę w siebie, prokrastynacja, że nie radzimy sobie z życiem. Czy są zatem jakieś metody na to, aby zmniejszyć naszą prokrastynację, aby nie odkładać tych spraw na później, tak jak dotychczas? Są, ale najpierw warto sobie z-, uświadomić, że każdy z nas czasem jest prokrastynatorem. To jest naturalna ludzka cecha. Tak? Odkładamy często sprawy, nie robimy wszystkiego tego, co sobie zaplanowaliśmy, dlatego że czasami nie mamy czasu, dlatego że czasami faktycznie plany się zmieniają, e, albo po prostu jesteśmy zmęczeni. I jak sobie to uświadomimy, to łatwiej jest przejść nam do drugiego kroku, czyli zastanowić się, jakiego rodzaju wzorce, jakiego rodzaju pattern powtarzalności kieruje naszym odkładaniem spraw na później i dojść do tego zrozumienia, co stoi za odkładaniem wszystkich tych spraw na później. I wprowadzenie pewnego rodzaju strategii, które mogą nam przełamać ten nawyk. Jeżeli chodzi o pracę z prokrastynacją, to bardzo często ja dzielę sobie zadania na mniejsze, czyli dzielę sobie zadania na małe kroki, ponieważ, jak wspominałam częściej, wielkie cele mogą być przytłaczające. Czyli rozbij sobie zadanie na mniejsze części i skup się na tym pierwszym kroku. Warto też ustalić sobie priorytety, czyli co takiego jest dla mnie najważniejsze, co ja muszę zrobić, tak? Technika jednej rzeczy polega na skupieniu się na jednym kluczowym zadaniu na dzień. Czyli nie mamy listy to do, na której jest dziesięć pozycji, tylko mamy na przykład jedną, maksymalnie dwie pozycje i na nie się skupiamy. Jak wspominałam wcześniej, wsz-, jesteśmy bardzo podatni dzisiaj na rozpraszacze, czyli jeżeli mamy do zrobienia coś, a, co, do czego się zobowiązaliśmy, dobrze jest usunąć telefon, wyjść z social media, stworzyć środowisko takie, które sprzyja naszej koncentracji, kiedy wykonujemy zadanie. I na koniec bardzo lubię stosować strategię pod tytułem nagradzaj siebie, czyli stwórz system nagród za wykonane zadanie. Nawet mała przyjemność, taka jak kawa albo krótki spacer, jeśli zrobimy coś, czego nie lubimy robić, może być motywująca. Może nam się to zadanie kojarzyć później następnym razem jednak z czymś bardziej przyjemnym niż z negatywną, stresującą sytuacją. Choć prokrastynacja często kojarzy się z czymś negatywnym, to czasami mogą pojawić się sytuacje, w których jednak może działać ona na naszą korzyść. I tutaj wspomniałabym o lepszym planowaniu i ustalaniu priorytetów.
Odkładanie niektórych zadań na później no czasem pozwala nam spojrzeć na to zadanie z dystansu i ocenić, co jest tak naprawdę ważne. Dzięki temu możemy zrezygnować z mniej istotnych działań, a skupić się na tych, które przyniosą więcej nam korzyści. Często też się tak zdarza, że na przykład zwlekamy z napisaniem jakiejś, jakiegoś, jakiejś odpowiedzi na maila do klienta, który nas denerwuje. A w międzyczasie może się okazać, że problem sam się rozwiązuje albo ktoś inny udzieli tej odpowiedzi. Kolejnym przykładem, gdzie prokrastynacja, zauważyłam, może działać na naszą korzyść, jest to tak zwany twórczy ferment. Chodzi tutaj o to, że prokrastynacja jest związana z efektem um, inkubacji w procesie twórczym. Tak? Kiedy odkładamy zadania, podświadomie pracujemy nad problemem, a ostateczne rozwiązania mogą okazać się docelowo bardziej kreatywne niż to, co na szybko wymyślamy. Na przykład pisząc esej albo właśnie rozwiązując jakiś problem, czasami przerwa i zajęcie się czymś innym, pójście pozmywać naczyń czy pójście na spacer, pozwalają nam na świeże spojrzenie, co prowadzi do lepszych pomysłów. Niektóre osoby są takie, najlepiej pracują pod presją czasu i osiągają szczyt swojej produktywności tuż przed ostatecznym terminem, w, w tak zwanej za pięć dwunasta. W takich sytuacjach prokrastynacja może działać na nich mobilizująco. Ja tego typu osobą nie jestem, ale wiem, że są takie osoby i on dla nich prokrastynacja faktycznie może być dobrą strategią. Prokrastynacja, jeżeli miałaby nam wysłać jakiś sygnał albo dać nam jakąś wiadomość, to może być e, taką wiadomością, że chroni nas przed przepracowaniem. Może być takim nieświadomym sygnałem od naszego ciała i od umysłu, że po prostu potrzebujemy odpoczynku. Może działać jako mechanizm obronny, który chroni nas przed wypaleniem. Z tego wynika, że prokrastynacja sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. Wszystko zależy od kontekstu i tego, jak my ją wykorzystujemy. Może być znakiem, że potrzebujemy odpoczynku, lepszego planu lub czasu na przemyślenie działań. Kluczem właśnie jest umiejętność odróżnienia prokrastynacji, która działa na naszą korzyść, od tej, która powoduje stres i opóźnia nasze cele. Na początku wspomniałam o tym, że prokrastynacja bywa mylona z lenistwem i uważam, że jest to bardzo ważne, by umieć odróżnić prokrastynację od lenistwa właśnie. Prokrastynacja często wymaga pracy nad emocjami, nad lękami naszymi i perfekcjonizmem, który, jak wspominałam, jest głównym motorem prokrastynacji. To coś, co można zmieniać, na przykład za pomocą terapii, albo coś, to coś, co, nad czym można pracować. Natomiast lenistwo jest to brak zaangażowania, który może być wynikiem inercji, braku celu lub nudy, ale niekoniecznie wiąże się z głębszymi problemami emocjonalnymi.
Bo zrozumienie, że prokrastynacja to bardziej złożony problem niż lenistwo, pozwala podejść do niej z większym zrozumieniem i odpowiednimi narzędziami do zmiany. Ja polecam wypracować zdrowe podejście do prokrastynacji i zastanowić się, jakie są Twoje wzorce prokrastynacji. Kiedy najczęściej odkładamy te zadania? Czy jest to przytłoczenie, czy jest to wynika z lęku przed porażką, czy wynika to z perfekcjonizmu, a może po prostu z braku motywacji. I uświadomienie sobie powodów prokrastynacji pozwala przejąć nam kontrolę nad tymi zachowaniami. Można sobie też dać przestrzeń na świadome odkładanie. Odpoczynek jest super ważny, a czasem odkładanie zadania jest korzystne. Pozwala nabrać perspektywy lub unikać impulsywnych, stresujących decyzji. Warto wyrobić sobie zdrowe przekonania o prokrastynacji, ponieważ jak już wspominałam, nie jest ona ani dobra, ani zła. Takimi przekonaniami, które mi osobiście pomagają, to jest przekonanie pierwsze, że nie jestem maszyną. Czasem odkładanie jest naturalnym procesem odzyskiwania energii. Po drugie, prokrastynacja to jest dobra okazja do nauki. Jeśli regularnie odkładamy coś na później, to może to wskazywać, że zadanie, za które się zabieramy, wymaga zmiany podejścia. Trzecim przekonaniem, o którym tutaj wspomnę, to jest, że nie wszystko musi być natychmiastowe. Współczesny świat bardzo często wymaga od nas błyskawicznych reakcji. Ktoś do nas coś napisze, maila, wiadomość, od razu musimy odpisać, od razu musimy sprawdzić. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!